Będę odpalać tego gruza. Stoi już tak ze 4 miesiące. Akumulator rozładowany na zero. A ja wytestuję tą zabawkę. Wejdźmy sobie, że naprawdę prądu to nie widzi, nie ma. O, kluczyk. Nic. Zupełnie nic. Okej. Lecimy z tematem. Urządzonko kosztowało 4 stówki. Powerbank. O, taki. I tu są przewodziki do odpalenia autka. Ops. Ja już je włączyłem. 85% baterii jest. Więc to sobie zamknę. To należy włączyć. O, mamy 85%. Tu podpinam kabelki. Moment. Ich się nie da źle podłączyć. Dobra, siedzą. I idę to podłączyć do auta, do akumulatora. No to tak. Plusik. Tak. I minusik. Chyba nic więcej nie muszę tutaj. <laughs> O, proszę, jak spada prąd z tego. No zobaczmy. Uuu, nie odpaliła. Poszło! Uuu! <laughs> Poszło! Tu już 70%. Schodzi jak głupie. Panie! Zajebista rzecz. 60%. No wiadomo, że to szybciutko będzie uciekać. A ciekawe, co będzie, jak odłączę. Chyba alternator już da radę. No pewnie. Wyłączamy. Luks, panie, luks.